Witajcie w nowym e, tutorialu od, e, ode mnie. <laughs> E, No. Jak, jak widzicie, idę po środku ro, ru, ruskich, a więc ten tutorial będzie kosztować tysiąc złotych. Ok, a więc tutorial. Jak wiecie, zdolność chodzenia jest bardzo, bardzo ważną zdolnością wykształconą tylko przez najinteligentniejsze istoty ty, y, żyjące. Tak, wy o tym na pewno już wiecie. Jak wiecie, ja was już tego nauczyłem. A więc teraz, ponieważ nie mogliście się, się zatrzymać przez ten cały czas, ponieważ nie nauczyłem was, jak się zatrzymywać. Okej, a więc żeby się zatrzymać, okej, teraz uważnie przyglądajcie się moim ruchom. Okej, a więc idę, tak, i teraz zatrzymujesz się w ten sposób, że się zatrzymujesz. To jest naprawdę inteligentne.